Poszukujesz delikatnego szamponu do skóry głowy? Jak najbardziej przychodzę do Ciebie z ratunkiem. Zacznijmy od szamponu Dercos od Vichy za sto złotych. Co otrzymujecie za sto złotych? Kancerogenny detergent S L S, amoniak, który rozpuszcza płaszcz lipidowy, jest kancerogenem, mutagenem, produkt kryminogennego i szkodliwego społecznie koncernu L'Oreal, który ma na sumieniu osiem tysięcy kobiet z rakiem, wyroki za kradzież patentów, wykorzystywanie danych biometrycznych, manipulują w płatnych, nierzetelnych, nieuczciwych współpracach za kasę, bo wiadomo, że pieniądz nie śmierdzi. Wpiszcie w Google L'Oreal pozwy. Kosmetyki polecane przez dermatologów, którzy mają z tego tytułu marżę i później ewentualne wyjazdy. Także kosmetyki Vichy są bezwartościowym ścierwem, które nadaje się do kubła na śmieci. Szampon Sylveco o wiele tańszy, ma lepszy skład, bezpieczniejszy skład, polska firma, brak testów na zwierzętach, jak to robi kryminogenny L'Oreal, i brak pozwów sądowych. Wygrywa Sylveco.